Wszystkie wyrazy ciągu geometrycznego a n określonego dla n większych bądź równych od jedynki są dodatnie. Wyrazy tego ciągu spełniają warunek następujący. Oblicz iloraz Q tego ciągu należący do przedziału obustronnie domkniętego od dwa pierwiastek z dwóch do trzy pierwiastek z dwóch. Przypiszmy warunek oraz informacje zawarte w zadaniu, to znaczy Q należy do podanego przedziału oraz wszystkie wyrazy ciągu a n są większe od zera. No i teraz przypomnijmy wzór na n-ty wyraz ciągu geometrycznego. Wyraz pierwszy pozostanie w tym równaniu, ale wyraz drugi i trzeci rozpiszemy. Wyraz drugi to jest a jeden razy q jeden, wyraz trzeci to jest a jeden razy q dwa. Przypominam, że w każdym takim równaniu indeks dolny z prawej strony i potęga po dodaniu dają nam ten indeks z lewej strony, czyli widzisz, jeden dodać dwa to trzy. Ok, no to dobra. Początek przepiszemy, tutaj minus pięć razy, ale zamiast a dwa, a dwa korekturujemy i wstawiamy to oto wyrażenie. a trzy też korekturuję i wstawiamy wyrażenie, które jest na marginesie i równa się zero. Jest to jedno równanie z dwiema niewiadomymi. No i czasami to wywołuje niepokój wśród y, uczniów, ponieważ jak to dwa, dwie niewiadome w jednym równaniu, jak to obliczyć? Ale spokojnie, wyłączymy sobie a jeden przed nawias. Co będzie w nawiasie? sześć minus pięć q i dodać q do kwadratu, no i równa się zero. A tu już mamy postać iloczynową. I kiedy postać iloczynowa jest równa zero? Kiedy albo pierwszy czynnik jest równy zero, albo drugi czynnik jest równy zero. Tutaj ten drugi czynnik pogrupowałem od najwyższej potęgi liczby q. Ale co to? A jeden może być zero? Przecież wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie, więc pierwszy wyraz też musi być dodatni. Zatem nie spełnia ten zapis warunków zadania, ponieważ a n, każdy wyraz musi być dodatni. Teraz przejdźmy do drugiego równania. To równanie da się obliczyć. Jest to przecież zwykły trójmian kwadratowy. Więc wypiszmy współczynniki przy kolejnych potęgach. jeden minus pięć, sześć. No i przypomnijmy wzór na deltę. B kwadrat, czyli minus pięć do kwadratu dwadzieścia pięć, minus cztery razy a razy c. Tu mamy dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery to jeden. Zauważmy, że jeżeli delta jest dodatnia, a tutaj tak jest, no to mamy dwa rozwiązania. Zatem potrzebujemy jeszcze pierwiastka z delty, pierwiastek z jedynki to jeden.
Teraz przepiszmy jeszcze te dwa wzory, tylko zamiast x napiszemy Q jeden, Q dwa, no ale wzory są e, takie same. No i minus b, minus, minus pięć to plus pięć, no i minus pierwiastek z delty to jest minus jeden przez dwa razy a, a to jest jeden. Czyli tutaj mamy cztery na dwa to dwa. Czy dwójka może być rozwiązaniem? Czy to Q leży z tego przedziału? Widzimy, że no niestety, nawet gołym okiem, bez pomocy kalkulatora widzimy, że dwójka leży poza tym przedziałem, więc piszemy nie należy do podanego przedziału. Tutaj drugie rozwiązanie będzie identyczne, tylko przy jedynce będzie plusik, prawda? Czyli mamy sześć na dwa to trzy. Czy trzy należy do podanego przedziału? Tak, trzy należy do podanego przedziału. Możesz sobie wrzucić te liczby na kalkulator i sprawdzić, że trójka jest w tym przedziale. Więc tak naprawdę trójka jest naszym szukanym ilorazem w naszym zadaniu.